Un poquito de benzina para tu lindo coche, Juanito el mecano está completa de turbo para que quieres el mejor. El mejor.
Już się funkcja skradania włączyła. Coś będzie, coś będzie. Dobra, tutaj mamy coś. Tam jest jeden. Chyba tylko jeden jest. Chwilę, na mapę rzucę okiem. Aha, tędy mam iść? Ale czego on tam pilnuje u góry? Może musimy tamtędy iść. O fuck. Już nas to załatwi. No i chyba nas załatwił. No dobra, dajmy się zabić, bo już nic nie zrobię. Trzeba go jakoś stamtąd wybawić, zwabić gdzieś indziej. Się w ogóle nie rusza w jedną stronę, się patrzy. A, dobra. Teraz powinno się. Wejdzie w miny? <laughs> Kurde, to ta kamera. Jakie skarby niezliczone. Dobrze, że tędy poszliśmy. Ups. Tam w ogóle gość stoi. I co, on będzie tak stał w tą stronę cały czas? Niech sobie tam przejdzie z powrotem. Dobra, szybko. Dobra. Tutaj co mamy? Dopalacz. Oj, serduszko, widzicie. To już się normalnie milion razy więcej cieszę, że tędy weszliśmy. Dobra. Tutaj możemy iść. Ale może bezpieczniej będzie tędy.
Dobra, i tutaj. Trzeba będzie uważać. A nie, tutaj mamy jakieś przejście inne. Kanałami. W ogóle jak się ten znikły obiekty. O. Kurde, to za kamera, nie mogę. No. Niemożliwe jest. Dobra, teraz mi się... Kurde, no co za kamera, nic nie widzę przez... Da się jakoś... Wejść, przejść? Może go się po prostu strzelimy. Ciągle zapominam o tej możliwości. A nie możemy go, kurde, on nie ma tej butelki. No to fajnie. To możemy? Nie, to nic nie da. Kurde, patrzcie, no nie da się. U góry coś jest? A, dobra, już widzę. To jest platforma, tam jest guzik. Fuck, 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 fuck. <laughs> W którym momencie ustrzelić to? Tak, żeby gość wjechał w te prądy. Potrzebuję go ustrzelić. O, jest, udało się. <laughs> No i pięknie, widzicie? Te kryształki tam znowu gdzieś się czają. Bo znowu się włączył tryb skradania. Mamy jednego. A nawet dwóch, a nawet trzech. Dobra, chyba wiem kiedy.
Dobra, teraz poczekamy. Teraz szybko, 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 szybko. O. Tylko żeby tutaj nie przyszedł. No i dobrze. Że nothing. A, dobra, mieliśmy. Już się wystraszyłem, że gdzieś nie wziąłem. Musiałbym się tam wracać.
Double H, I've covered the entire section over there. There are guards everywhere, but nothing for the report.
Skąd on się wziął?
You were able to slip in. Let's keep going. I think we're almost there.
Jak on tu wlazł? Co za koleś? Zapiszę się. I zobaczymy, którędy on wlazł, bo mnie to bardzo interesuje. Tędy? Centralny hall. Oh fuck.
That's where the victims transit through. Go ahead. I'll cover your back. Don't forget to take a picture.
Dobra, ja chcę tam jeszcze wrócić, bo...
Ouch! Respect the home team, Chapter 12.
No, <laughs> taki delikatny. Jeszcze tutaj nie sprawdziłem jednej rzeczy. Proszę bardzo, wszystko wyłączone. Tędy mam iść? Chwilę, zobaczymy piętra. Nie, tam jakiś pokój powinien być tylko. Przejście. Patrzcie, dwa te zapisy? Trochę dziwne. Czytniki. Ten jak się skrada, taki wielki. Aha, dobra, my tędy przechodziliśmy. Dobra, dobra. Nie zauważyłem, że wróciliśmy do wcześniejszego pomieszczenia. Czyli tędy lecimy. Centralny hall. Tamten chyba stoi tak w miejscu. Dobra, nic do zdjęć. A tędy?
Ups, znowu mi się pomyliły klawisze. Dobra. Trzeba by się go chyba stąd pozbyć jakoś. Czy coś. Jak go kopiemy? O, no już fajnie. Ej no, goście. A tamten WH w ogóle mi nic nie pomoże. Co za dziad. <laughs> Dobra, załatwicie mnie już. No dawaj, zabij mnie. W ogóle gość się nie może trafić. Co za mroczna muzyka. Nas załatwili. Dobra. Chyba muszę się do nich podkraść. I z ich perspektywy zrobić. O, dobra, mamy. Tłum ludzi. Patrzcie w ogóle jak. Była masakra. Dobra, to chyba musimy wracać. Debile, że w ogóle tędy nie przyszedł za nami. Co za gościu. Taki z niego agent. A gdzie on jest w ogóle? Dobra, mamy zdjęcie, to się zapiszemy. Na tym. Tak. Kontynuuj. Dobra i... O, tu jest. Ej, WH. Zaciąłeś się, chłopie? Wychodzimy stąd. Czyli dobra, mapę sobie włączymy. Czyli jedno już mamy. Zdjęcie, jeszcze dwa zostały. Zaraz pójdziemy pewnie to robić na tym pierwszym piętrze. A później wrócimy tam do tego kanału i z tego kanału wrócimy. Dobra.
Czyli którędy? Ej, a czy tych paczek nie rozwaliliśmy wcześniej? Dobra. Tam w ogóle przytarł śmigiełki. <gasps> Co to jest? Miny. Miny, wszędzie miny, miny everywhere. Jeszcze się przed tamtym czymś musimy chować. Ach. Dobra. O, jak miło. <laughs> Wow. O rany. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest. Jesteśmy na końcówce. Może nie zginiemy. Tak, udało się. Jaka muzyczka wesoła. <laughs> Takie miny, nie mogę. I sklep, ile wszystkiego.
Account identification, okay.
Nie chcę wrócić, tylko brać.
Account identification, okay. A star, the repair. A box of K-Bups completely restores your energy.
Najpierw dawać to.
A box of K-Bups completely restores. A set of pods completely restores your vehicle's energy.
Dobra, dawać.
A Starkos restores one heart of your A Starkos restores one heart of your energy.
Tarkosy. Tarkos.
The repair pod restores one wrench of your vehicle's energy.
Dobra, dawaj wszystko. Jestem zachłanny, biorę wszystko. Wschodnie skrzydło. Gdzieś tutaj powinien być zapis niedługo. Akcja, dawaj. Ej, w ogóle kozak przeszedł przez te. Przez te niebieskie, a my nie możemy. Ale chamstwo.